31 dzień dziś jest. Elementy kolekcjonerskie. A cóż to jest? To ja nawet nie mam pojęcia. Więc idźmy najpierw do kwatery gangu. Pójdźmy tam. Ostatnie miejsce w londyńskim City, gdzie mamy się udać, aby dzielnicę przejąć. Robię to nawet już z zamysłem, żeby zdobyć trochę pieniędzy. Będę miał 20 tysięcy, idę od razu sobie. To idę sobie od razu do pociągu, biorę sobie ulepszenie za 20 kafli i wtedy mam największy bierny przychód, jaki mógłbym mieć. Wtedy mogę już żywnie wydawać pieniądze, tak właściwie nie przejmując się. Kupić sobie mapy nowe, mapy by mi się przydały, na pewno.
She shouldn't be here.
Crikey, an actual dead body. Oh, I ain't never seen a corpse before.
Pozdro!
The
Pierdol się.
That's someone playing tricks on me. You're going to suffer a terribly painful death. Heard something.
Better check it out.
Take a look. You're out of tune, whoever you are.
Better not be trouble.
Kurwa, jeszcze jeden?
Better check it out.
See what that noise was. Heard something.
Better not be trouble.
Take a look. Get away from here.
What's that bloody whistling again?
Ej, tu jest kolejna.
Had better not be trouble.
Tu jest ona. I o nią nam chodzi. Najbardziej. Pierdolone. Dobra, gdzie te plany będą? One zawsze były w niczego niepozornych budynkach. Nędznicy. Nie tu. To by było to. To nie skokierzy powinni więcej skoków robić? Lol, nie mogę stąd wyjść. Naprawdę tu jest tylko jedno wejście? Naprawdę? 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 I teraz będzie punkt kulminacyjny, w którym Kukri Mistrza Asasynów. W którym będziemy mieli możliwość zabójstwa tutejszego bossa. Bossa. Oczywiście, że musiało być w zupełnie innym miejscu. Nie mogło być za łatwo. I teraz. Teraz.
I don't have time to deal with street rats. String 'em up.
She won't get away!
Fuckers up.
What the hell was that?
That all you got?
Chuja, nie dam rady. Cel uciekł. Czy ułatwia mi to sprawę? No, że tak powiem, nie. Pamiętam, jak ja musiałem się męczyć z jednym w walce. Już wtedy zacząłem nawet Jakobem grać. To było dawno temu, na tej południowej dzielnicy, najbardziej na południe, tej industrialnej dzielnicy przemysłowej. Było ciężko po prostu. Więc myślę, że powinienem zrobić to samo i za ciosem. Umiejętności. Są nowe? Są nowe. Adrenalina. To będzie leczenie jakieś.
I don't have to tolerate this. Knock a lady down!
Spodziewałem się, że będę miał już te najlepsze umiejętności. Tutaj na przykład miałbym leczenie. Co się okazało? No, jak zawsze. Gówno się okazało, więc nie mamy tego. Idziemy w górę. I tym Sponderman. I zatrzymajmy się na chwilę. Mamy 31 odcinek, nie? Unity zajęło mi 40 odcinków. Ja tutaj jak jeszcze mam zrobić całą tamtą dzielnicę, tamte dwie dzielnice na zachodzie, to nie ma szans, tu będę miał bite 50 odcinków, także widzę, że te Syndicate naprawdę do krótkich nie należy. Mapa może nie jest największa. I uważam, że takie pierdolenie jak było w Unity na przykład, że o, to jest największa mapa i tak dalej, to jest gówno prawda, bo na przykład uważam, że w czwórce dużo większa była. Oczywiście tam były też tereny takie, których no nie eksplorowaliśmy może bezpośrednio, jak na przykład wszędzie nie pływaliśmy, wszędzie zostawaliśmy, no ale była większa.
We've been challenged to a fight to settle the claim on this boat.
Siódmy poziom. My nawet siódmego poziomu nie mamy. Co ciekawsze.
London's so-called Bloody Nora has challenged you to a gang war. All weapons permitted. Good luck to both sides.
Nora. Najgorsze jest to, że ja właśnie muszę... Że to są melasy. Walka z bossem to mele. 8. poziom? Ciężko w to uwierzyć. Że walczymy już z 8. poziomami. Jest ciężko w to uwierzyć. Czyli po prostu kontrować. Tak jak z Kretusem. Tylko z Kretusem nie mogliśmy lewy, lewy, lewy napierdzielać. Tu możemy. Tamten blokował bardzo dużo. Pracujcie dla nas! Arbeit! Broń palna zdobyta. Spoko. Ja się zastanawiam też, kiedy będę miał 7. poziom, bo to już powinno być jakoś niedługo. Dobra. Skoro już jestem na takim etapie. Patrzcie, czy ja powinienem... Tu są na 8. poziomy, ludzie! A tu na kurwa 9. Ja tego nie powinienem robić. Przecież ja nie powinienem dawać rady. Umiejętności. No nie. 19 tysięcy.
Ale chciałem te 20 kafli. No nie wiem, no spróbujmy po prostu, jak to będzie. Ale widzę, że to już wykracza poza mój poziom. Miałem szósty poziom. Ledwie. Umiejętności. I siódmy poziom biłem. To trochę ułatwia sprawę. Trochę to ułatwia sprawę. Dobra, ale wziąłem sobie te najlepsze umiejętności, nie? Jednak mamy. Mam tą najlepszą umiejętność. Czyli... Kurwa. Nie będę wykrywalny. Jest niemal niewidzialna, gdy się nie rusza. No dobra. Ciekawe. Ciekawe. Super. To mi się naprawdę podoba. Dobra, gdzieś tam Dickens obok. Było wspomnienie z Dickensem. Tutaj nie wiem, czy zaraz nie pójdę po prostu grać sobie w Most Wanted. Widzę, że ja po prostu te dwie gry to ja przejdę naprawdę na raz. Dobra, nie powinno to tak wyglądać. Nie powinienem był prowadzić tego w taki sposób.
Oi! Hello, help over here! Yes, freedom! Oi! Oi! Hello, help over here!
Ej, dobrze wyszło.
Oi! What do you think you're doing?
Act naturally.
I'm busy here!
Keep quiet, Mr. Fowler. Hush now.
Now let me go, will you?
Ale on ma wkurzający głos, masakra.
Apologies, but the sergeant wants a word.
It's about burning down print houses, I know. It was a terrible idea. I should never have done it, but I'm just so angry. I'm so angry and I want everyone to feel as angry as I do. Someone get me out!
Wściekły to ja jestem. Ej, ale czy nie było żadnych misji na siódme poziomy? Bo mam wrażenie, że właśnie ten siódmy poziom został totalnie olany. I na siódmy poziom nic nie ma.
Easy now. That's it. Atta girl. Go on.
Serio?
Here now.
Bardziej zawzięci są.
Good. Thank you. One less building burnt to ashes.
Rewolwer mod 3. Aha, czyli to są te iteracje, można powiedzieć, samego rewolwera. W sumie. Ciekawe. Łowy na templariuszy. To też bardzo chętnie bym zrobił. Mamy 20 tysięcy. Szczerze, to po co mi się męczyć i robić to na siódme poziomy, skoro mogę tak właściwie, widzicie, porobić sobie jakieś inne zadania, a teraz tak właściwie wrócić do... Teraz tak właściwie wrócić do pociągu, wydać sobie te 20 kafli i mieć wiele rzeczy po prostu najzwyczajniej w świecie w dupie.
Seems a letter has come for Jacob.
Czy ja naprawdę nie dostaję żadnego kurwa dochodu? To jest przesada jakaś.
Ulepszeń gangu. I to jest ostatnie z ulepszeń. A w ogóle tych materiałów to mogłoby nie być. I z tym problemu nie mamy. Rabat na bomby. Kontrakt. No dobra, no niech będzie.
My lady.
Idźmy jako Evie jeszcze do końca pociągu.
Pleasant evening to you, miss.
Tych misji jest dużo. 8. poziom. 7. poziom. Rękawic jak zdobyć nowych nie mogłem. Tak, zdobyć nie mogę. Revolver mod 3. Double action na 5. poziom. Thunderer. To się najbardziej opłaca. Po prostu Evie. To się najbardziej po prostu opłaca.
Another day done, miss.
I tyle. Dobra. Na tym kończę. Nara.